Witam Was serdecznie ponownie na macie. Dzisiaj witam się z Wami z dynamiczną Vinyasa Flow, więc jeśli macie ochotę poćwiczyć i spędzić na macie około dwudziestu pięciu minut, to serdecznie zapraszam. Zacznijmy od pozycji dziecka. Przeciągnij całe ciało, wystaw przed siebie ręce, usiądź na piętach i weź kilka głębokich oddechów. Przenieś teraz swoje ręce na lewą stronę poza matą i przeciągnij jeden bok swojego ciała. Cały czas biodra pozostają w miejscu, na piętach. Cały czas oddychaj głęboko, po prostu przeciągnij się w jedną stronę, a potem w drugą. Druga strona. Oddychaj i ręce wracają do centrum. Z pozycji dziecka przenieś się teraz do pozycji stołu. Pozycja kota i krowy pięć razem. Na wdechu wygnij lędźwie i spójrz w górę. I na wydechu zaokrąglij całe plecy, wciągając brzuch do kręgosłupa. Jeszcze cztery powtórzenia. Zrelaksuj stopy na macie. Wciśnij dłonie mocno w stronę maty. Skup uwagę na oddechu i na całym swoim ciele. Sprawdź może, która część jest bardziej spięta i postaraj się ją rozluźnić w ruchu. I wdech. I pełny wydech. I jeszcze raz w górę wdech. I wydech w dół. Wróć do pozycji neutralnej kręgosłupa i przenieś teraz biodra na lewą stronę. Tylko biodra, kolana, stopy pozostają na macie. I przenieś do drugiej strony teraz biodra na prawo.
I powoli powróć do centrum, podkręć palce u stóp i unieś biodra do góry, do pozycji psa z głową w dole. Pomaszeruj trochę w miejscu, uginając jedno kolano, drugie kolano na zmianę. Rozprostuj plecy, przeciągnij się jeszcze dobrze, wciągnij brzuch. I na kolejnym wdechu przenieś stopy do dłoni. Wydech, skłon do nóg. Wdech do góry, unieś ręce, złącz dłonie razem i wydech, spleć dłonie przed klatką piersiową. Zróbmy powitanie słońca. Wdech, ręce w górę, wydech, skłon do nóg. Wdech, unieś klatkę piersiową, trzymając proste plecy. Wydech, duży krok w tył do pozycji deski i chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze. Wydech do pozycji psa z głową w dół. Weź tu kilka głębokich oddechów. Brzuch jest cały czas wciągnięty, plecy są wyprostowane, możesz mieć ugięte kolana bądź nogi proste. Pięty do maty. Postaraj się trzymać ramiona z dala od uszu. I na kolejnym wdechu duży krok lub możesz skoczyć, jeśli chcesz, do rąk i wydech, skłon do nóg. Wdech do stania, zabierz ręce do góry, wydech w dół do pozycji góry. Jeszcze raz wdech, ręce w górę, wydech, skłon do nóg. Wdech, unieś klatkę piersiową, wydech, krok lub skok do pozycji deski i chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze, wydech do pozycji psa z głową w dole. I daj sobie jeszcze raz tutaj chwilę. Zwróć uwagę ponownie na oddech. Zrelaksuj głowę, szyję, szczękę, oczy. Kilka oddechów. I przy wdechu możesz skoczyć do rąk, wydech, skłon do nóg. Wdech w górę, wydech, powrót do pozycji góry. Powitanie słońca B. Ugnij kolana, ręce w górę na wdechu do pozycji krzesła. Wydech, skłon do nóg, wyprostuj nogi. Wdech, unieś klatkę piersiową, wydech, skok lub krok do pozycji deski chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze, wydech do pozycji psa z głową w dół. Przenieś prawą stopę między dłonie, zabierz ręce w górę, wdech do wojownika jeden.
Wydech, dłonie do dołu i pozycja chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze, wydech do psa z głową w dół. Przenieś lewą stopę między dłonie, wdech, zabierz ręce do góry, wojownik jeden. Wydech, dłonie z powrotem na matę do pozycji chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze, wydech do pozycji psa z głową w dół. I daj sobie chwilę. Weź kilka głębokich oddechów, uspokój swój oddech. Poczuj, jak twoje ciało się rozgrzewa, rozciąga, przyspiesza bicie serca. Jeszcze jeden oddech. I na wdechu możesz zrobić krok lub skoczyć. I wydech, skłon do nóg. Ugnij kolana, zabierz ręce do góry, do pozycji krzesła. I wydech, powrót do góry. Zabierz ręce w górę i na wydechu skłon do nóg. Unieś klatkę piersiową i przenieś lewą nogę za siebie. Prawe kolano ugięte. Lewa dłoń zostaje na macie. Skręć się w prawą stronę. Tak mocno do tyłu, jak możesz. Ręka wraca na matę. Do pozycji psa z głową w dół. Jeden oddech. Ponownie przenieś prawą stopę między dłonie, unieś klatkę piersiową i do stania. Wydech, skłon do nóg. Wdech, ręce w górę i wydech, ponowny skłon do nóg. Unieś klatkę piersiową i tym razem przenieś prawą nogę za siebie, lewe kolano ugięte. Prawa ręka na macie, lewa ręka do góry, skręt. Tak mocno, jak tylko możesz się skręcić. Lewa dłoń wraca na matę, przenieś się z powrotem do pozycji psa z głową w dół. Jeden oddech. Ponownie przenieś lewą stopę między dłonie, unieś klatkę piersiową, rozciągnij plecy i prawa stopa wraca do lewej, skłon do nóg. Wdech, ręce w górę i wydech, ponowny skłon do nóg. Wdech, unieś klatkę piersiową, wydech, ponownie przenieś lewą nogę za siebie. Tym razem skręcimy się w drugą stronę. Lewa ręka do góry, prawa ręka zostaje na dole. Dłonie ponownie na matę, przenieś się do pozycji psa z głową w dole, jeden oddech. Ponownie przenieś prawą stopę między dłonie, unieś klatkę piersiową i do stania. Wydech, skłon do nóg. Wdech, ręce w górę. Wydech, jeszcze raz, skłon do nóg.
Unieś klatkę piersiową na wdechu, wydech, przenieś prawą nogę za siebie, lewe kolano ugięte. Lewa dłoń zostaje na macie, unieś prawą rękę w górę, skręt. Wydech, ręka do dołu i powrót do pozycji psa z głową w dole. Jeden oddech. Przenieś lewą stopę między dłonie, unieś klatkę piersiową. Stopy razem, skłon do nóg na wydechu. Wdech, ręce w górę i wydech, przenieś przed klatkę piersiową. Jeszcze raz wdech, ręce do góry, wydech, skłon do nóg. Unieś klatkę piersiową i przenieś teraz lewą nogę za siebie, ustawiając tym razem piętę na macie. Prawe kolano ugięte, przenieś się do pozycji wojownika dwa. Dłonie do dołu. Lewa ręka za siebie, za plecami. Odwrócony wojownik. Kolano ugięte. Przenieś teraz prawą dłoń na matę, lewa ręka do góry. Wyciągnij plecy. Lewa pięta na macie. Powrót do wojownika dwa. Wyprostuj teraz obie nogi. Znowu odwrócony wojownik. I pozycja trójkąta. Prawa dłoń na prawej nodze, lewa ręka do góry. Wyprostuj plecy, wciągnij brzuch, rozluźnij ramiona. I wdech w górę. Ponownie ugnij kolano, wojownik dwa. Odwrócony wojownik jeszcze raz. I wydech, prawa ręka na matę, lewa do góry, przenieś ją bliżej ucha tym razem. I jeśli możesz, zabierz również drugą rękę równolegle do drugiej. Wytrzymaj chwilę. I na wydechu przenieś obie dłonie na matę, powróć do pozycji deski i chaturanga. Jeśli możesz, trzymaj prawą nogę w górze. Wdech do pozycji psa z głową w górze i wydech do pozycji psa z głową w dół. Na kolejnym wdechu krok lub skok do stania, wydech, skłon do nóg, wdech w górę i wydech, pozycja góry. Powtórzymy tą samą sekwencję na drugą stronę. Wdech, ręce w górę, wydech, skłon do nóg. Wdech, unieś klatkę piersiową i tym razem przenieś swoją prawą nogę za siebie. Lewe kolano ugięte, prawa pięta na macie, zabierz ręce do boku, wojownik dwa. Ściągnij łopatki.
Przenieś prawą rękę za plecami, unieś lewą do góry, odwrócony wojownik. Wojownik dwa, a potem lewa ręka na macie, prawa ręka do góry. Skręć się nieco, wyciągnij plecy. Powrót do wojownika dwa, wyprostuj nogi, odwrócony wojownik. Lewa ręka w górze, przeciągnij bok. I pozycja trójkąta. Lewa dłoń na lewej nodze, prawa ręka w górze. Proste plecy, oddychaj. Ponownie przenieś się do wojownika dwa, ugnij kolano, odwrócony wojownik. Jeszcze raz. Przenieś lewą rękę na dół, wyciągnij prawą, daj ją bliżej ucha lub obie ręce równolegle do siebie. Na wydechu przenieś dwie dłonie na matę, pozycja deski i chaturanga, lewa noga w górze, jeśli możesz. Wdech do pozycji psa z głową w górze i wydech do pozycji psa z głową w dole. Jeden oddech i ugnij kolana. Powróć do pozycji dziecka. Daj sobie tu moment, rozciągnij ręce. Odpocznij przez chwilę. A następnie przeniesiemy się z pozycji dziecka do chaturangi. Ugnij łokcie, trzymaj blisko siebie i zabierz teraz kolana z podłogi. Powtórz. Znowu kolana na matę, powrót do pozycji dziecka. Przenieś ciężar ciała do przodu, uginając łokcie, zabierz kolana do góry, chaturanga. Kolana w dół, powrót do pozycji dziecka. Powtórzmy to pięć razy. W górę, ugnij łokcie, kolana w górę, chaturanga, kolana w dół, pozycja dziecka. Jeszcze dwa razy. Pamiętaj oddychać, nigdzie się nie spiesz. Możesz cały czas trzymać kolana na macie, jeśli pozycja chaturangi jest dla ciebie za trudna. I jeszcze raz. I wydech, pozycja dziecka. Tym razem z pozycji dziecka na wdechu przenieś się do pozycji psa z głową w górze. Podkręć palce u stóp i z tej pozycji przenieś się do chaturanga i do pozycji deski. I powrót do pozycji dziecka na kolanach. Również pięć razy. Wdech, pozycja psa z głową w górze, podkręć palce u stóp, chaturanga, pozycja deski i pozycja dziecka. Jeszcze trzy razy.
Ramiona w dół, pamiętaj, nigdzie się nie spiesz. Zwróć uwagę na oddech. I jeszcze jedno powtórzenie. I wdech do pozycji psa z głową w górze, chaturanga, pozycja deski. Zostań tu przez moment i zobacz, czy możesz dotknąć naprzemiennie ramienia ręką jedną i drugą dziesięć razy. Wciągnij brzuch, proste plecy, ramiona nad nadgarstkami. Pozostań w pozycji deski. Naprzemienne dotykanie ramion. Pięknie i powrót do pozycji psa z głową w dole. Teraz z pozycji psa z głową w dole przenieś łokcie na matę. Może być najpierw jeden, potem drugi lub dwa naraz. I zabierz łokcie do góry. Czyli z pozycji psa z głową w dole, łokcie na dół do pozycji delfina i zabierz łokcie do góry. Również pięć powtórzeń. Łokcie w dół, łokcie w górę. Pozycja psa z głową w dole. Łokcie w dół i w górę. I w dół, i w górę. Pięknie. Na kolejnym wdechu przenieś się do stania. Wydech, skłon do nóg. Wdech, zabierz ręce do góry. Wydech, powrót do pozycji góry. Otwórz teraz swoje stopy na szerokość maty i po prostu ukucnij. Dłonie do siebie przed klatką piersiową, tak zwany yogic squat. Wyprostuj plecy i podniesiemy się do góry na wdechu. Zabierz ręce do góry, wydech do przysiadu. dziesięć powtórzeń w górę i w dół. Mocno pięty są wparte w podłogę. Plecy są cały czas proste i brzuch wciągnięty. Wdech w górę, wydech w dół. Dynamiczne ruchy, korzystaj tu z oddechu. Postaraj się zrelaksować ramiona.
I jeszcze raz w górę, zostań teraz z rękami w górze, przenieś nieco stopy bliżej lub razem i unieś, pię- unieś pięty do góry. I z tej pozycji powoli przeniesiemy się do przysiadu, więc powoli zacznij opuszczać tylko dłonie przed klatką piersiową, zacznij uginać kolana tak w dół, aż usiądziesz na swoich piętach. Kiedy usiądziesz już na piętach, przenieś ręce przed siebie i przenieś się do pozycji łodzi Navasana. Wyprostuj nogi, jeśli możesz, lub trzymaj kolano ugięte. Ponownie przenieś się na swoje pięty. Do przysiadu, ręce przed sobą i znowu usiądź Navasana, ugnij kolana, przenieś się na pięty. I teraz usiądź, Navasana, wysoka i niska. Obniż nogi i plecy do dołu i unieś do góry. Postaraj się dotknąć swoich pięt. Wdech w górę, ugnij kolana, dotknij pięt, wydech w dół. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Utrzymaj jeszcze przez chwilę. I skok do tyłu do pozycji chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze, wydech do pozycji psa z głową w dół. Weź tutaj jeden duży oddech, a na kolejnym wdechu przenieś się do pozycji siedzącej. Ustaw stopy teraz na macie, przenieś ręce przed siebie i powoli zroluj kręgosłup do leżenia. Wyprostuj nogi, zabierz ręce nad głowę, rozciągnij całe ciało. Ręce unieś do góry, głowę i również nogi lekko do góry. Chwilę wytrzymaj, wciągając mocno pępek do środka i odpocznij. Zrobimy jeszcze dwa powtórzenia. Ręce i głowa w górę, stopy nad podłogę, wytrzymaj chwilę i powrót na matę. I jeszcze raz. Głowa, ręce do góry, stopy nad podłogą. Wytrzymaj chwilę i przyciągnij teraz kolana do siebie. Chwila przerwy, ramiona w dół. Zroluj się teraz powoli do siedzenia. Ugnij kolana, ręce za siebie, unieś klatkę piersiową, ramiona nieco do przodu i unieś biodra do góry, do odwróconej deski lub odwróconego stołu.
Następnie postaramy się naprzemiennie dotykać ręką stopy, czyli lewa dłoń do prawej stopy, potem prawa ręka do lewej stopy. dziesięć powtórzeń. Również nigdzie się nie spiesz. Wyląduj rękami miękko z powrotem na macie. Biodra są w górze. Jeszcze chwilę. I biodra opuść do dołu. Pięknie. Wyprostuj teraz na lewą, lewą nogę i postaraj się przenieść swój goleń między dwoma łokciami. Pokołysz swoją nogę lekko od boku do boku, otwierając trochę prawe biodro. Możesz pozostać teraz tutaj w tej pozycji nieco dłużej, albo przenieś prawe kolano teraz na górę swojego prawego ramienia. Ściągnij palce u obu stóp, dłonie na podłodze i postaraj się teraz podnieść. Tylko na moment i z powrotem do dołu. Przenieś teraz oba kolana na matę, uginając dwa kolana przed sobą. Spleć dłonie za plecami i skłon do kolana. Jeden łokieć w dole, jeden w górze. Unieś klatkę piersiową i zamiana strony. Tym razem prawa noga zostaje prosta. Ugnij lewe kolano i znowu pokołysz między łokciami w jedną, w drugą stronę, otwierając nieco lewe biodro. Jeśli chcesz, pozostań tylko w tej pozycji, możesz ominąć następną lub jeśli masz ochotę i możesz, przenieść lewe kolano na górę lewego ramienia, dłonie ustaw przy biodrach i unieś nogi do góry. Biodra do dołu, ugnij znowu teraz kolana przed sobą, tylko zmień strony, spleć dłonie za plecami i skłon do kolana. Jeden oddech. Unieś klatkę piersiową, wdech i wydech, zrelaksuj pozycję.
Jeszcze tylko jedna pozycja. Usiądź, wystaw ręce przed sobą i znowu powoli zroluj kręgosłup do leżenia. Unieś nogi teraz do góry, zabierz je za głowę i zroluj się do siedzenia skokiem, jeśli możesz. Ugnij kolana, skok do pozycji chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze, wydech do pozycji psa z głową w dole. Jeden głęboki oddech i z tej pozycji na wdechu znowu powróć do siedzenia. Ręce przed sobą i zroluj kręgosłup do leżenia. Savasana. Wyprostuj teraz ręce, nogi, zamknij oczy i weź dziesięć bardzo głębokich, powolnych oddechów, tak żeby z każdym oddechem Twoje ciało zaczęło się relaksować. Aż od czubka głowy po stopy. Każda część Twojego ciała teraz się relaksuje. Ty oddychasz głęboko, odpoczywasz. I kiedy będziesz gotów, ugnij kolana, przeciągnij je do klatki piersiowej, chwilę pokołysz od jednego boku do drugiego. Najpierw przekręć się na jedną stronę i powoli powróć do pozycji siedzącej. Na zakończenie weźmy jeszcze raz trzy głębokie oddechy. Wdech, ręce w górę, dłonie razem i na wydechu spleć się przed klatką piersiową. Wdech w górę i wydech w dół. I jeszcze raz wdech i wydech. Dziękuję Ci serdecznie za wspólną praktykę. Daj znać, jak się czujesz. Do zobaczenia następnym razem. Namaste.